I mamy sytuację survivalową, w której uczymy się pozyskiwać wodę. Oczywiście tą wodę należy potem uzdatnić, najlepiej przygotować, ale leci z każdego. Najlepiej byłoby to związać, zrobić sznureczek, żeby ściekało to na przykład o po tym sznurku, ale tej wody jest naprawdę sporo. Takie właśnie wyjścia w teren uczą nas różnych sytuacji. Także warto wychodzić w teren, pozyskiwać nowe umiejętności. Zobaczcie, ile tej wody tu jest. Ale leje.